Nowoczesną Kanadę zbudowali biali Europejczycy, Anglicy, Francuzi oraz ludzie pochodzący z innych krajów Europy. I to jest fakt niezaprzeczalny. Natomiast przez ostatnie lata, przez ostatnie długie lata następuje samobiczowanie się ludzi pochodzenia europejskiego, że to oni właśnie byli najeźdźcami. Oni to byli tymi złymi ludźmi. Oni byli niedobrzy. Natomiast miejscowa ludność, której zresztą było bardzo, bardzo mało, bo ten Kanada, jak i Stany Zjednoczone w piętnastym, szesnastym wieku to były tereny bardzo słabo zaludnione. W ogóle wówczas Europa była mało zaludniona, a tamte tereny to już w ogóle ledwo, ledwo zaludnione. To właśnie wini się białych Europejczyków, że to oni byli tymi złymi ludźmi, którzy zniszczyli tą wspaniałą indiańską kulturę i te wspaniałe, cudowne plemiona, które w taki fantastyczny sposób, dajmy na to, opisywał Karol May w swojej bajeczce o Winnetou, która jest zgrabnie napisana, ale która w ogóle nie ma nic wspólnego z prawdą historyczną. Tak, biali podbili Amerykę, to prawda, ale to jest normalny proces historyczny. Prawie wszystkie narody podbijały tereny innych narodów, walczyły ze sobą <clears throat> i tworzyły nowy porządek światowy. Można oczywiście kwestionować moralność historii ludzkości, że powinno to być w jakiś inny sposób rozwiązane, czy jakaś praca, wspólna praca dla wspólnego dobra. No ale taka była historia. Dlatego winienie białych za podbój Ameryki jest kompletnym nonsensem, bo gdyby nie biali Europejczycy, to na, na pewno na ich miejsce wskoczyłby ktoś inny. No dajmy na to Chińczycy. I ciekawy jestem, czy bylibyśmy wówczas tak bardzo zadowoleni. Poza tym Indianie między sobą też walczyli. Też się zabijali. Ba, byli zresztą znacznie bardziej bezwzględni niż biali, bo oni nie tworzyli żadnych rezerwatów dla podbitego plemienia, ani nie budowali szkół rezydencjalnych, tylko wybijali wszystkich co do nogi. Tacy byli Indianie, bezwzględni i strasznie okrutni. Natomiast teraz wini się wyłącznie Europejczyków, dlatego że oni przyjechali do Ameryki i że ukradli tą ziemię. No, jeżeli będziemy tak rozumować, to w zasadzie wszyscy kradli i podbijali ziemię jednym drugim. To jest po prostu historia. I w tej chwili idealizacja Indian jest jakąś wielkim przekłamaniem historii. A w zasadzie czemu to ma służyć? Czemu to ma służyć? To ma służyć po pierwsze, żeby pognębić jeszcze raz białych Europejczyków, żeby prowadzić w ich świadomość poczucie winy. To jest pierwsza rzecz. A druga rzecz, równie istotna, że różne szaje oszustów, prawników powiązane z międzynarodowym, z międzynarodową finansjerą chcą poprzez różne zabiegi otrzymać olbrzymie odszkodowanie dla tych tak zwanych pierwotnych plemion indiańskich, a przy okazji wziąć sobie większość pieniędzy dla siebie. I są żądania takie, żeby, dajmy na to, zapłacić Indianom za ziemię, na której leży Toronto czy inne wielkie miasta kanadyjskie. To byłyby fortuny. Już w tej chwili rząd kanadyjski płaci olbrzymie pieniądze Indianom, z czego szkoda, że nie informuje się, jaki procent z tych pieniędzy biorą te wszystkie oszukańcze spółki prawnicze powiązane zresztą z mediami. I to jest właśnie clue tej sprawy, a nie żadna sprawiedliwość. Ta cała sytuacja jest i niekorzystna i dla samych Indian, czy też First Nation, jak to się mówi poprawnie politycznie, bo przecież stawia ich w sytuacji ludzi wiecznie niezadowolonych, ludzi, którzy ciągle będą się domagać coraz więcej, coraz więcej, którzy będą się skupiać nie na jakiejś aktywności zawodowej, nie na jakichś pomysłach, żeby coś zrealizować w życiu, ale żeby coś wyciągnąć od rządu, ponieważ im się należy. I to wcale nie jest takie dla nich dobre, dla ich rozwoju duchowego, umysłowego, a i w dalszej perspektywie i finansowego, bo przecież te wielkie firmy prawnicze powiązane z finansjerą i mediami okradną ich. Okradną ich. Same wezmą dla siebie dziewięćdziesiąt procent, a im zostawią jakieś dziesięć procent i w dalszej perspektywie naprawdę to nie będzie dla nich korzystne. I jeszcze trochę statystyki, bo liczby są ważne. Szacuje się, że te szkoły rezydencjalne, przez które przeszło około sto pięćdziesiąt tysięcy indyjskich dzieci, i które istnieje przez sto dziesięć lat. I szacuje się, że w tym czasie zmarło około sześć tysięcy, cztery tysiące dzieci, co daje około trzydziestu sześciu zmarłych dzieci na sto tysięcy na rok. I te liczby nie odbiegają dużo od ilości śmierci dzieci wśród mniej zamożnych białych Europejczyków, a są jeszcze niższe niż to było wśród wielu dzieci w Polsce w tym okresie. Także warto popatrzeć na liczby. No i jeszcze trzeba wziąć pod uwagę, że w tym okresie nie istniała odpowiednia opieka lekarska. Nie było antybiotyków, nie było różnych szczepionek.
Quisiera repetir con vergüenza y claridad. Pido perdón humildemente por el mal que tantos cristianos cometieron contra los pueblos indígenas.
I am deeply sorry. Sorry.